Hejka!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zabieramy Was na Hel. Jesteśmy w okolicach. Stwierdziliśmy, że urwiemy się na chwilę z Krakowa, więc przyjechaliśmy nad piękne polskie morze. Jesteśmy co prawda nie w sezonie, tuż przed sezonem, bo jest kwiecień, ale mamy nadzieję, że będzie fajnie. Póki co pogoda dopisuje.
Jest niesamowicie, to jest mój pierwszy raz na Helu. Ja nigdy nie byłam tutaj na Półwyspie Helskim, ani tutaj w tych regionach, także nie mogę się doczekać, co Mikołaj mi opowie, bo on tutaj był częstym bywalcem. Ja kojarzę Chałupy głównie z piosenki Zbigniewa Wodeckiego, Chałupy Welcome to. Cały czas mi się nuci w głowie, <laughs> mam nadzieję, że Wam też. Nic nie wiem o tym miejscu, także czekam, aż Mikołaj mi coś opowie i podziwiam tą piękną Zatokę Pucką, a po drugiej stronie jest Morze Bałtyckie, które też Wam później pokażemy. A teraz, korzystając z tej pięknej pogody, z tych 18 stopni w marcu, puścimy drona, żebyście zobaczyli, jak Chałupy i Hel wyglądają z góry.
Wjeżdżając we Władysławowie na Hel, traficie na najbliższą miejscowość, czyli Chałupy. Jest to malutka miejscowość rybacka. Kiedyś zresztą była częścią Władysławowa. I tak, żeby wam uświadomić, jak mała jest to miejscowość, słuchajcie, tutaj mieszka lekko ponad 400 osób. Miejsce to słynie przede wszystkim z tego, że przyjeżdża tutaj się na kempingi, przyjeżdża się uczyć pływać na windsurfingu czy na kitesurfingu, ponieważ Zatoka Pucka jest bardzo płytka i warunki tutaj są do tego idealne.
Mamy to. Wystarczyło przejść paręset metrów z jednej strony na drugą i z Zatoki Puckiej wylądowaliśmy nad morzem. Możecie zobaczyć, jaki tutaj jest przepiękny piasek i słychać tylko szum morza, okazjonalnie mewy. Naprawdę nie ma tu nikogo. Zresztą sami zobaczcie, jaka ta plaża jest piękna.
Przepiękna plaża, bardzo szeroka, piękna woda, czysta woda, niestety zimna, z drugiej strony to samo, dosłownie kilka osób.
Półwysep Helski ma 35 km długości. Wszędzie znajdziecie tutaj takie przepiękne, szerokie plaże. Sam półwysep jest naprawdę bardzo wąski. W najwęższym miejscu ma 300 metrów, w najszerszym 3 km. Kiedyś był to archipelag wysp. No i przez obniżający się poziom wody rzeczywiście połączył się i mamy teraz przepiękną mierzeję. Standardowo nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie stestowali wody. Gabi, nasza testerka. Słuchajcie, my wiemy, że ona jest zimna. Ona jest zimna w sezonie. Co dopiero teraz.
Oceniam tak na 14-15 stopni. Zimna.
Wracamy już do samochodu, ale to jeszcze nie koniec. Jedziemy dalej w stronę miasta Hel. Zatrzymamy się na pewno po drodze w Jastarni albo w Juracie. Pokażemy Wam jeszcze te fajne miasteczka.
Dojechaliśmy do Jastarni i zabieramy Was na molo.
Można sobie strzelić fajną foteczkę. Tak, zamiast mnie jest ręka, bo ktoś musi kręcić. A samo molo dosyć małe, ale bardzo fajne. Samo molo całkiem spoko, ma około 100 metrów długości, ale naprawdę warto tutaj przyjść. Można podziwiać przepiękną wodę i te płycizny, które są tutaj, dzięki czemu kitesurfing jest tak popularny. Sama Jastarnia znajduje się za mną, jest zdecydowanie większym miasteczkiem niż Chałupy, ma około 2600 mieszkańców. Jest to bardzo ciekawe miejsce, więc jak jesteście tutaj w sezonie, to wpadnijcie tu do jakiejś knajpy, do jakiejś restauracji, do jakiegoś baru, czy po prostu wybierzcie się na spacer, żeby kupić jakieś pamiątki. Tutaj macie przykładowe ceny kursów, jeżeli chodzi o windsurfing czy kitesurfing. Jak widzicie, jedna osoba, jedna godzina 200 zł na windsurfingu, na kitesurfingu 2 godziny 560. Cenią się. Jedziemy sobie teraz przez Jastarnię. Musicie przyznać, że naprawdę bardzo urokliwe miasteczko. Zaraz wam pokażemy taką starą rybacką chatę. Tylko spójrzcie, jakie fajne chatki. Takie małe rybackie chatki. A tutaj jest zabytkowa chata. Odrestaurowana przepięknie. Tak kiedyś wyglądały domy tutaj. Jest kiciulek, a oprócz tego łódź rybacka. Tu macie jeszcze chatę z drugiej strony. Jak jesteście tu w wakacje, to oczywiście można ją zwiedzać. Jest to chata z 1881 roku. Tu kolejny kiciulek.
Ten nie do końca wygląda, jakby mi ufał. Jeżeli interesują Was dzieje II wojny światowej, to także tutaj możecie znaleźć ewenement na skalę przynajmniej polską, jedyne bunkry, które znajdziecie na wybrzeżu. Jest tutaj taka fortyfikacja, która została zbudowana w 1939 roku, tuż przed napadem Niemców na Polskę. I naprawdę warto tutaj wpaść, dowiedzieć się trochę więcej o historii II wojny światowej. Ja Wam dam znać, że tutaj jest taki parking, który jest darmowy. On się znajduje kilkadziesiąt metrów od wejścia do muzeum. Tam widzicie, że to 40 metrów. On jest po drugiej stronie. Tam musimy przejść przez ulicę. Tam również zaraz gdzieś jedzie pociąg i zaraz będziemy już oglądali bunkry.
Hel podoba mi się zwłaszcza ze względu na to, że jest tutaj tak dużo drzew, jest tutaj bardzo dużo zieleni i jest tutaj przepiękny las, który przypomina mi o moim dzieciństwie.
Oto i pierwszy bunkier, bunkier Sabała. On ma prawie 2 metry grubości. Oczywiście mury mają prawie 2 metry grubości, od 100 do 180 centymetrów. Musicie przyznać, że wygląda naprawdę bojowo. Bunkry naprawdę spoko, są bardzo dobrze opisane, więc można się dużo nauczyć. A my teraz idziemy na plażę, bo tutaj na plaży można znaleźć taki ogromny bunkier i właśnie ten bunkier, bunkier Sęp, chciałbym Wam pokazać. Znaki na niebie i ziemi mówią, że jesteśmy w dobrym miejscu. Idziemy w stronę morza. Dotarliśmy do kolejnego bunkra. Ten jest już centralnie na wydmie. Zaraz przejdziemy przez wydmę. Pokażemy Wam, jak to wygląda od strony morza. A tu Gabi daje znać, że czuje do mnie pociąg. Dotarliśmy nad morze. Jest i ogromny bunkier, zapewne największy. No i ten ma też ładny widok. Ten wygląda na otwarty, przynajmniej w części, więc postaramy się zajrzeć do środka. Gabi oczywiście pierwsza. Wiadomo.
Jesteśmy w środku, ale powiem Wam tak, tutaj ludzie raczej przychodzą w innym celu niż oglądanie bunkra. Zobaczmy, czy coś widać za rogiem. Ojej, musicie mi dać chwilę, bo jestem w okularach i muszę je ściągnąć. Nic nie widzę. Ta. Nie wiem, czy to widać, tak muszę chodzić. Jezus Maria, ale mnie plecy bolą. Próbuję wyjść.
Skoro Gabi weszła na bunkier, to opowie nam, jak jej się podoba.
Myślę, że dzieciaki, w tym ja, miałyby dużo zabawy buszując między tymi bunkrami. Jednak teraz trochę jest to, wygląda takie zaopuszczone. Nie wiem, czy w sezonie to jest jakoś lepiej utrzymane, ale teraz jest dużo śmieci i piasku w środku i nie wszystko jest otwarte.
Wracamy już do samochodu. Jastarnia zaliczona. Mamy nadzieję, że Wam się podobała. Teraz jedziemy do pana prezydenta, do Juraty.
Jej!
Dotarliśmy do Juraty, która słynie z takich bardziej ekskluzywnych rezydencji. Tutaj na przykład nasz pan prezydent ma swoją letnią rezydencję, a także wiele różnych osobistości znanych w Polsce.
Kiedyś ludzie tutaj mieli takie małe, fajne, spokojne chatki. Mogli sobie przyjechać na weekend. Teraz się takie wielkie tutaj apartamentowce pobudowały. No i po kilka milionów można sobie jakieś małe mieszkanka kupić. Pod koniec marca, na początku kwietnia jest tu naprawdę bardzo, bardzo spokojnie. W sezonie ten deptak jest pełny, a on prowadzi do kolejnego mola, na które zaraz pójdziemy. Tutaj widzicie to słynne drewniane molo. Jest z pewnością większe niż to, które jest w Jastarni. No ale do Sopotu się nie umywa. Jastarnię zostawiliśmy z tamtej strony. Jakby się dokładniej przyjrzeć, to molo tam zobaczycie. A z drugiej strony mola takie przepiękne widoki.
Podoba mi się Zatoka Pucka, bo popatrzcie, jaka tutaj jest czyściutka woda. Jest naprawdę fajnie i spokojnie, zupełnie inaczej niż po stronie Morza Bałtyckiego.
Gabi wspominała, jaka czysta jest ta zatoka, a sama Zatoka Pucka jest naprawdę bardzo fascynującym miejscem. Jest to oczywiście część Morza Bałtyckiego. Ma powierzchnię 364 km2. W najgłębszym miejscu ma 55 metrów, ale to, co jest ciekawe, to to, że w znacznej części jest bardzo, bardzo płytka, szczególnie przy Helu. No i właśnie dlatego wszyscy tutaj przyjeżdżają, żeby trenować albo windsurfing, albo kitesurfing. Ta wieżyczka, którą widzicie tam w oddali, to jest właśnie rezydencja pana prezydenta. Właśnie tak kiedyś wyglądała Jurata. A dzisiaj jeden wielki plac budowy. No i oczywiście nowe apartamenty już są. Ale jakbyście mieli więcej czasu, to warto pospacerować sobie tutaj niektórymi uliczkami, bo są tu przepiękne wille, takie z lat 30. XX wieku. Ja tylko chciałem powiedzieć, że ja tutaj kiedyś bywałem bardzo często, ale od jakichś 15-17 lat mnie tu nie było i jak ja tu jeździłem, to to były piękne wille, a teraz mamy takie wille glamour. Nie do końca mój klimat. Po drugiej stronie deptaka w Juracie macie najsłynniejszy hotel w Polsce. Jest to hotel Bryza. To tutaj właśnie przyjeżdżają sławni i bogaci grać w tenisa. Mają też do dyspozycji basen i jedyną prywatną plażę w Polsce. A to tutaj nasz narodowy miś stoi.
Tak wygląda ten hotel z bliska. Naprawdę czuć tu luksus. Tutaj macie kawiarnię, do której warto zajrzeć na kawkę. Hotel sam w sobie się też dość mocno rozbudował. Kiedyś w nim byłem. Miał taki malutki basenik, teraz już widzę, że mają zdecydowanie większy.
Szkoda tylko, że basen zimową porą nieczynny.
Hotel Bryza od strony plaży. Tak jak Gabi wspomniała mi przed chwilą, on wcale nie wygląda jakoś super, ale kiedyś, kiedyś to była naprawdę bardzo ekskluzywna miejscowa.
Hotel na pewno fajny, był w czasach minionych. Nie wiem, jak wygląda w środku, mam nadzieję, że jest wyrestaurowany i piękny tak samo. Natomiast fajnie, że ma basen, fajnie, że ma takie wyjście nad morze. To na pewno jest coś, co by mi się podobało, jakbyśmy tutaj mieszkali.
Tylko spójrzcie na tą plażę. Ja od zawsze mam takie zdanie, że my mamy jedne z najładniejszych plaż na świecie, jeżeli chodzi o Hel. Tylko morze nam się nie udało. I właśnie zupełnie przypadkiem nauczyłem się czegoś nowego. Mianowicie Jurata to jest córka króla mórz, która sprawowała kiedyś władzę nad wodami Bałtyku.
Jurata była córką króla mórz i jest z nią związana niezwykle fascynująca historia o miłości, trochę podobna do tej o Arielce disneyowskiej. Jurata mieszkała w bursztynowym pałacu i zakochała się w rybaku. Gdy jej ojciec, król mórz, się o tym dowiedział, zaczął ciskać piorunami z gniewu. Jeden z tych piorunów trafił właśnie w ten bursztynowy pałac, zabijając niestety Juratę. A kawałki tego bursztynowego pałacu to są te bursztyny właśnie, które możemy odnajdywać nad brzegiem Morza Bałtyckiego.
Dotarliśmy do miasta Hel. Jesteśmy prawie na samym cypelku. Słuchajcie, zaraz wam pokażemy latarnię morską, jak tutaj wygląda. Przepiękna, czerwona, wysoka latarnia. A później postaramy was się zabrać na tak zwany początek Polski, czyli na sam cypelek.
Jest tutaj przepięknie, jak jechaliśmy, to po prostu jedziecie przez takie lasy kilometrami, naprawdę przez przepiękne lasy, obok rezydencji pana prezydenta, która się ciągnie kilometrami.
Chętnie byśmy tam wpadli, trochę pomieszkali. Naprawdę widać, że wybrali sobie niezłe miejsce. Teraz możecie zobaczyć latarnię w pełnej okazałości. 41,5 metra. Światło ze szczytu, o stamtąd, świeci na 17 mil morskich.
A ciekawostką jest to, że latarnia nie znajduje się nad samym morzem, tylko w lesie.
Zanim dojdziemy na Cypel, dochodzimy do portu. Pokażemy Wam, jak wygląda port w Helu. Jest on naprawdę przepiękny i naprawdę duże kutry tu stoją. Jest i port. Dzisiaj spokojnie, no bo już jest późne popołudnie, więc nikt nie wypływa. Ale od rana tutaj jest wszędzie gwar. Przepiękne kutry. Patrzcie, co spotkaliśmy w porcie. Normalnie foki. Proszę się nie bić, grzecznie tu.
O, i drugie.
Ja tylko chcę dodać, że foki to nic nadzwyczajnego, jeżeli chodzi o miasto Hel. To właśnie tutaj znajduje się fokarium. Tutaj można też wesprzeć te piękne foczki. Ja pamiętam, byłem tutaj jako dziecko. Karmiłem foki, bawiłem się z nimi. Później mama kupiła mi takie fajne koszulki, które miały na sobie taką informację ratuj Pucyfik i się ze mnie koledzy w szkole śmiali. Co to znaczy ratuj Pucyfik? Już prawie dochodzimy. Postaram Wam się pokazać taki słynny kamień, który informuje o tym, że znajdujemy się na początku Polski. Zaraz tam będziemy. Szanowni Państwo, znajdujemy się oficjalnie pod Kopcem Kaszubów i jest to początek Polski.
Jej!
Dotarliśmy. Dalej już nic nie ma. Polska się skończyła, a raczej Polska się zaczyna. Postaramy Wam się to pokazać z drona. Mamy nadzieję, że udało nam się jakąś fotkę z drona cyknąć, bo okazało się w połowie lotu, że tutaj nie można latać. Także szybko wylądowałem, miałem też jakąś awarię. W każdym razie początek Polski mamy zaliczony. Teraz zostaje nam tylko pokazać resztę Polski na naszym kanale. Warto jeszcze wspomnieć, że na Helu możecie też zwiedzać różnego rodzaju muzea albo kompleksy wojskowe. Przede wszystkim z obrony Helu z II wojny światowej. To jest na przykład jeden z nich. Tutaj macie mapy tych fortyfikacji. Jak widzicie, naprawdę jest ich sporo.
Chodząc sobie tutaj po Półwyspie Helskim, co chwilę tutaj są jakieś bunkry, jakieś takie właśnie pozostałości wojenne, wojskowe i to bardzo nam przypomina na przykład naszą wizytę, jak byliśmy w Wietnamie i zwiedzaliśmy tunele z wojny wietnamskiej w Cu Chi.
No i jak przyjedziecie w sezonie, to takie rzeczy na was czekają otwarte.
W miejscowości Hel całe życie dzienne i nocne toczy się na ulicy Wiejskiej, na którą także i my zawitaliśmy, bo jesteśmy bardzo głodni i chcemy coś dobrego zjeść. Mają tutaj nawet helskie burgery. Bardzo ładnie tutaj jest. Mnie trochę przypomina Sopot i ten główny deptak w Sopocie.
Wybraliśmy knajpę. Knajpa nazywa się Kuter. No i cóż, ma 4,7. Takie ceny. Nie za tanio, nie za drogo, ale podobno bardzo smacznie. Zaczynam od zupki pomidorowej.
Będzie jedzone.
Przyszło jedzonko. No i teraz to podjemy.
Ja mam helskie frykasy. Czyli jest tutaj łosoś, jest dorsz zapiekany z ziemniakami, papryką i innymi frykasami. Już wyszliśmy z knajpy. Jedzenie było naprawdę dobre. Zapłaciliśmy około 160 zł za nasze dwie porcje. Jak widzicie, zrobiła się już noc, jest trochę zimno. Ja się zakapturzyłam, bo trochę wieje, ale idziemy jeszcze się tutaj przejść po Helu, no i wracamy do domu. My już w naszym mieszkanku wróciliśmy do Gdańska. Zajęło nam to około 2 godzin.
Tak, niecałe 2 godzinki z Helu do Gdańska. Mamy nadzieję, że ten dzień Wam się podobał. Nam na pewno bardzo. Ja odwiedziłem miejsca moich wspomnień z młodzieńczych lat. Gabi, jak się tutaj podobało?
Mnie się bardzo na Helu podobało. Pierwszy raz byłam. Jest bardzo zielono, bardzo piękne plaże. Naprawdę super. I dobra rybka.
Także jeżeli macie ochotę, to naprawdę zaglądnijcie w to miejsce. My stwierdziliśmy, że zrobimy taką serię, co robić w Polsce na weekend. Hel wypadł jako pierwszy odcinek. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Gdybyście mieli jakieś pytania, dawajcie śmiało znać. My kończymy niedługo kolejny film z tej serii. Dzięki wielkie, że zostaliście do końca i oglądaliście. Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!